Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku omówimy francuską wersję teleturnieju Koło Fortuny, La Roue de la Fortune, która była emitowana właściwie przez 25 lat z kilkuletnią przerwą. Ta przerwa wynosiła 9 lat jakieś, ale ogólnie ten teleturniej debiutował już ponad 35 lat temu, 5 stycznia 1987 roku. No i do marca 2012 roku, czyli na przełom, w okresie 25 lat, miał we Francji trzy życia. Wszystkie trzy miały miejsce na antenie telewizji TF1, która kupiła ten format, aby zastąpić inny, 10 razy droższy, no bo tak się składa, że w latach 80. średnia kwota, która była potrzebna do produkcji jednego odcinka Koła Fortuny, wynosiła 100 tysięcy franków. No a ten teleturniej zastąpił inny, którego produkcja kosztowała 1 000 000 franków za odcinek, tak więc zaledwie 1/10. No i teraz do rzeczy. Generalnie, jak już powiedziałem, historia Koła Fortuny we Francji dzieli się na trzy okresy. Pierwszy okres to lata 1987-1997, czyli trwający 10 lat. No i w tym czasie program miał czterech gospodarzy. Czterech prowadzących. Pierwszym był Michel Rob, który prowadził ten program w pierwszej połowie roku 87, praktycznie od początku do września 87. Zastąpił go później Christian Morin, który prowadził program od września 87 roku do grudnia roku 92. Następnie tą funkcję przejął Alexandre Deban, który prowadził program od początku roku 93 do końca 94. No a ostatnim prowadzącym w tym okresie był Olivier Schiabodo, który ten program prowadził od początku roku 95 do kwietnia roku 97. No i od kwietnia 97 do sierpnia 2006 mieliśmy okres martwy. W 2006 roku w sierpniu rozpoczął się drugi okres Koła Fortuny we Francji, który trwał aż do połowy 2011 roku. No i w tym czasie prowadzący był Christophe Dechavanne. No ale nieważne. W każdym razie, ale zanim jeszcze do tego dotkniemy, tego okresu, wróćmy do lat 90., 80., 90., gdyż w tamtym okresie mieliśmy następujące hostessy, no bo o nich też trzeba powiedzieć. Były trzy. Anne Pujol od roku 87 do 94, Sandra Rossi w styczniu 95, tylko i wyłącznie w styczniu 95, no i jeszcze Frédéric Calves od stycznia 95 do kwietnia 97 roku.
No i te panie odsłaniały litery w kole fortuny we Francji w latach 80. 90. W latach 2006-2011, jak już powiedziałem, prowadzący był Christophe de Chavannes, a litery odsłaniała Victoria Silvstedt, która była również hostessą w wersji włoskiej, równolegle, i to równolegle. Ogólnie Victoria Silvstedt to jest szwedzka modelka, no a że zna i francuski, i włoski, no to występowała w obu wersjach jednocześnie. Tylko że swój udział we włoskiej wersji zakończyła 2 lata wcześniej niż we francuskiej. Gdyż trzeci okres to był początek roku 2012, chyba najmniej udany okres w historii La Roue de la Fortune, gdyż trwał tylko od 2 stycznia do 23 marca 2012. A wówczas gospodarzami programu byli Benjamin Castaldi, który notabene był synem Jean-Pierre'a Castaldi, czyli gospodarza francuskiego Fortu Boyard w latach 2000-2002, a wcześniej odtwórcy roli Gaiusa Pięknusa chyba w Asterix i Obelix kontra Cezar. No, on tam robił taką piosenkę, śpiewał z głównymi bohaterami Zigu, Zigu, Zig, aj, aj, aj. No właśnie. To ten. Był jego, to jego syn prowadził na początku 2012 roku koło fortuny we Francji. A litery wtedy odsłaniała Valérie Bego. No i co należy jeszcze powiedzieć? No i generalnie to tyle. Jeśli chodzi o koło samo, to kołem zajmiemy się przy okazji innego odcinka. Natomiast jeśli chodzi o wystrój studia, no to w latach 70, 80., 90., no to mamy kopię wersji amerykańskiej kompletną. W latach 2006-2011 było tyle ważne, że wówczas na bazie tej wersji swoje wersje oparli Polacy, Włosi, Portugalczycy. Właśnie ta wersja francuska za 2006-2011 była takim wzorem dla innych wersji z tamtego okresu. No bo sam wystrój studia, sama czołówka. No sami przyznacie, że podobne rzeczy widzieliśmy u nas w czasach Krzysztofa Tyńca. No a 2012 rok to takie dobicie, próba nieudolna ratowania tego formatu. No i od 10 lat ponad mamy ciszę. No i jak już powiedziałem, samą kwestią koła zajmiemy się przy innej okazji. Co na tej kole było, a jest co omawiać. No i w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o historię koła fortuny we Francji. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.